Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. Otwórz oczy, patrz. Piłkę kopać chcesz,
Hej! Witajcie na kanale Citrovan. W dzisiejszym vlogu zrobimy znowu zrób to sam. Fajny taki świecznik wymyśliłem. Eee, będzie tutaj obróbka też ogniem, także coś ciekawego. No i co, jeżeli e, chcecie zobaczyć, jak to wyszło, to oglądajcie.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
No, witajcie w moim garażu po raz kolejny. Dzisiaj zrobimy taki e, świecznik z trzech takich większych świeczek, które mają średnicę jakieś pięć i pół centymetra. Tutaj widać. No i przykrywki e, do tego będą e, w postaci takich butelek po winie. E, nie myślcie sobie, że, że po prostu wino co chwilę tutaj piję. <laughs> Butelki można kupić osobno, także zakupiłem takie butelki i na podstawę tego świecznika będzie nam służył, służyła taka kantówka dębowa. Tutaj mamy wymiary <clears throat> dwanaście na cztery. dwanaście na cztery. No i co? I zrobimy obróbkę najpierw tego drewna, później pokażę Wam, jak obciąć te butelki, żeby fajnie wyglądały. No i co? Zabieramy się do roboty. Najpierw przytniemy kantówkę na długość.
No, musimy pamiętać, że yy, kantówka dębowa no, jest dość twardym drewnem. No dlatego cięcie musi być naprawdę na wysokich obrotach robione. No dobra, teraz to na, des-, na, na tej kantówce odrysujemy, yy, jak później, w których miejscach trzeba będzie frezować. <clears throat> Trzeba będzie taki rowek nafrezować na tą butelkę. Dobra, odrysujemy to.
A few moments later.
This is my favorite part right here. Let's go.
No, mamy to rozrysowane. I teraz musimy zrobić tak, żeby w tym miejscu dookoła był rowek, po tym zewnętrznym, a tutaj w środku to wszystko też wycięte. Także zostanie tylko taki pierścień tutaj dookoła drewniany. Ten środek będzie wycięty, bo tutaj będzie ten wkład z tą świeczką. A tu będzie zagłębienie takie na, na tą butelkę obciętą. Później Wam pokażę, jak obciąć taką butelkę.
A few moments later.
This is my favorite part right here.
No i niestety zawsze się coś spierniczy. Pękł frez. Tu widać w, we frezarce. No niestety, no życie. Trzeba jechać po drugi taki frez, bo, bo nie mam akurat. No i będziemy dalej kontynuować robotę. Jeden mi się udało tu ładnie nafrezować rowek, a drugi kawałek tu pojechałem i no i pękł frezik.
Także jadę po kolejny frez i będziemy dalej kontynuować.
Two hours later.
No dobra, mamy to nafrezowane. Nowy frez kupiłem, także generalnie się to udało. Teraz trzeba to wszystko sfrezować do wysokości tego, tego rowka. No i na narożnikach zaokrąglenie. Właśnie w tej chwili zrobię to zaokrąglenie. Już frez mam założony, ten półokrągły, także jedziemy z tematem. No, taka jest krawędź przed frezowaniem, a po frezowaniu taka półokrągła. No, częściowo jest to wyfrezowane. Tutaj jeszcze na jeden raz, troszeczkę głębiej, tak jak tutaj zacząłem, żeby równa była powierzchnia tu na dole. To lecimy. No, jedno mamy, jeszcze dwie.
A few moments later. Uh.
No dobra, zostało teraz obszlifować to wszystko tutaj szlifierką, żeby to na gładko. I co, malujemy. No i efekt końcowy no, będzie. No, obszlifowane. Teraz tylko to pomalować. I mój kolor ulubiony palisander.
This is my favorite part right here.
Let's go.
No i dobra, mamy to pomalowane. Zostawiamy do wyschnięcia i później pokażę Wam efekt końcowy. No dobra, teraz trochę będzie ognia, żeby yy, obciąć te, te butelki po winie. Yy, no tak, musimy mieć na pewno płaską powierzchnię, yy, nożyk, dobry nożyk do, do szkła. No i jakąś podkładkę, która nadawałaby wysokość tego cięcia. No, musi się na czymś opierać. I teraz obracając tą butelkę, będziemy nacinać nożykiem na butelce yy, taką tą rysę, która to służy do cięcia. No a później będziemy yy, podpalać to. Yy, obwiążemy to sznurkiem i będziemy to yy, podpalać.
A few moments later.
No, mamy tą, tą powierzchnię tutaj, widać na butelce po nożyku. I teraz w tym miejscu, gdzie jest to nacięcie tutaj, obwiążemy to yy, sznurkiem. No, właśnie w ten sposób. Ważne, żeby ten sznurek był yy, przyłożony na tej linii yy, cięcia nożykiem. No, wiązujemy tym sznurkiem w tym miejscu, gdzie były tym, yy, ta linia cięcia tego, yy, tego nożyka i tutaj troszeczkę rozlewamy benzynki po tym sznurku. Resztę tutaj obcieramy, żeby się to nam nie zapaliło. No i ogień. I teraz mamy tą magię, że temperatura po prostu się podgrzewa w tym tylko miejscu i powoduje to nagrzanie się szkła. No i generalnie jak tutaj popukamy parę razy, to już słychać, że inny, że inny dźwięk nam oddaje.
Jeszcze raz powtórzymy proces nagrzewania. Tak. Musimy równomiernie, obracając tą butelkę, nagrzać to miejsce. No i stukając jeszcze raz, jak to mówią, do trzech razy sztuka. No i podpalamy jeszcze raz, trzeci. Równomiernie musi się to ogrzewać. Nam się deska zapaliła, ale to nie o to chodziło. No i mamy pięknie butelkę obciętą w tym miejscu, gdzie właśnie była, gdzie był sznureczek. No i tak musimy trzy zrobić i będzie wszystko pięknie do świecznika pasowało. No tutaj jedna mi troszeczkę krzywo pękła ta butelka, nie po krawędzi, ale właśnie tą, ten, ten nadmiar tutaj yy, zeszlifujemy sobie na takiej szlifierce. Ona specjalna właśnie do, do szlifowania, tu ma przekładnię na, na mniejszą prędkość. No i ona tworzy taki film wodny na tym, na tym kole ściernym i normalnie można, tak jak u szklarza, można sobie szlifować szkło. Także zaczynamy szlifowanie. Tu trochę dolejemy wody do maszyny. To jest za mało. O, już widać ten film wodny, tak?
A few moments later.
No i tak się udało zeszlifować tą powierzchnię na tej szlifierce. Także jestem bardzo zadowolony. To i tak będzie wchodziło w ten frez, także generalnie nie będzie widać w ogóle postrzępienia tej krawędzi. No, musiałem ją wyrównać po prostu na, na tej szlifierce, no bo tam akurat mi jedna butelka krzywo pękła. No i po włożeniu do, do tego właśnie rowka wyfrezowanego butelka właśnie się tak prezentuje. A tam w środku jeszcze będzie yy, wyfrezowane takie miejsce na, na tą świeczkę. No dobra, prawie wyschło. Yy, zaraz w domu to doschnie do końca. Yy, potrzebujemy jeszcze yy, wywiercić otworki w tych miejscach mniej więcej. W każdym. Ponieważ yy, jak się założy te butelki, to no nie będzie dochodzić powietrze do, do tych świeczek i one chwilę wypalą po prostu tlen pod, pod tą powierzchnią tej butelki, no i one zgasną po prostu. Dlatego <clears throat> warto wywiercić te, nawiercić te otworki, żeby doprowadzały tlen od dołu i one będą się ładnie wtedy palić. Także wiercimy. I jeszcze jedną rzecz wymyśliłem. Pod kątem yy, tu się nawierci po prostu otworek pod kątem, żeby można było wsadzać yy, kadzidełka. Także też jeżeli ktoś lubi kadzidełka, to, to wtedy można sobie to jako podstawkę pod kadzidełka użyć. Dobra, także wiercimy te otworki i yy, biorę to już do domu, żeby to doschło i, i kończymy ten projekt. No i dobra, i kończymy ten projekt. Teraz widać właśnie, jak kadzidełko tutaj jest pod kątem wetknięte w, tą, w ten otworek. No akurat ja tutaj mam takie kadzidełka indyjskie, drzewo sandałowe. No i podstawowa funkcja to jest właśnie jako świecznik. Ja tu mam przygotowane trzy takie świeczki. Akurat dwie są bezwonne, trzecia jest o zapachu róży. Pamiętajcie o tych otworkach, co wcześniej mówiłem, no bo generalnie jak ich nie będzie, to na chwilę one się zaświecą i, i później wypali się ten tlen i zgasną. No i co? I odpalamy generalnie yy, nasz świecznik. Mamy raz, dwa, trzy.
No i zakrywamy te świeczki tymi właśnie kloszami naszymi zrobionymi z butelek. No i tak to się prezentuje w całej okazałości. Fajnie światło jest rozpraszane przez te właśnie klosze z butelek. No tak można wykorzystać stare butelki. No ja akurat kupiłem nowe, żeby były trzy równe. No ale można stare też wykorzystać, jak ktoś tam dużo wina pije, czy coś, może to być białe. Tutaj jest akurat takie ciemne szkło. Zielone może być szkło, no, no jakiekolwiek butelki. Generalnie yy, przejdźmy do podsumowania tego, yy, tego projektu. Generalnie tak, yy, koszt. No ja tutaj robię dwie wersje tego, czyli właśnie na tym dębowym podkładzie. No ta deska dębowa jest jednak dość droga, no bo taki kawałek kosztuje tam około pięciu czy nawet siedmiu dych. Taki gruby, jeszcze nie obrobiony. No butelki tam po pięć złotych można kupić też. Jakieś świeczki też z piętnaście złotych tu powiedzmy. Czyli tak około stu złotych kosztuje wykonanie takiego dębowego, znaczy z dębowym podkładem, a takim sosnowym jeszcze mi zostały trochę takie deski, jak na taras się zakłada, takie tarasowe, sosnowe i no tam troszeczkę tańsze to wtedy jest to drewno niż, niż, niż dębowe. I tam myślę, że gdzieś można się zamknąć w koszt jakiś sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt złotych. No i teraz tak, jeżeli chodzi o trudność wykonania tego, no to stawiałbym mniej więcej na sześć gdzieś, tak, bo trochę tej obróbki drewna jest, tą frezarkę trzeba mieć, bez, bez frezarki się tego już nie zrobi. No trochę z tym, z tym cięciem szkła też nie jest to takie łatwe, bo parę butelek pierwszych mi niezupełnie do końca ładnie się ścięły. No ale, ale kwestia wprawy. Już w tej chwili bez problemu każdą można ściąć. No, ćwiczenie czyni mistrza, jak to mówią. No i co? I to na tyle, no.
No i to na tyle. Jeżeli się podobało, to wiadomo, łapeczkę tam zostawcie. Jeżeli ktoś by chciał taki e, świecznik w domu, a nie ma warunków, żeby go zrobić, to zapraszam na mojego O L X-a. E, link będzie w opisie tego filmu. No i co? E, osobiście go e, przywiozę e, na terenie Szczecina gratis. Także zapraszam do ewentualnie zakupów, to jednak jakieś małe wsparcie dla kanału będzie, a dla Was fajny, fajny świecznik. Także dziękuję za poświęcony czas i do następnego vloga. Siemano, cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.